Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie na tym pierwszym oficjalnym spotkaniu z trenerem Kazimierzem Moskalem w nowym roku. Cieszymy się, że tak wiele osób przyszło na ten pierwszy trening. Jeszcze jest przed treningiem. Mam taką informację, że po 13 zdaje się rozpocznie się ten trening i oczywiście będziecie Państwo mogli w nim uczestniczyć. Dzisiejszy dzień jest także szczególnym, oprócz tego, że piłkarze wrócili do nas i rozpoczynają przygotowania do tej bardzo ważnej, emocjonującej dla nas rundy, ale dzisiaj jest także początek sprzedaży karnetów na nasz stadion. Ta runda jest dla nas bardzo ciekawa, bardzo atrakcyjna, ze względu na to, że gramy na trzech frontach. Mamy w T-Mobile Ekstraklasie bardzo emocjonujących i ważnych rywali. No i po raz pierwszy ważna okoliczność, jeśli chodzi o karnety, to to, że można kupować karnety na cały stadion. Jeżeli ktoś teraz, od dzisiaj kupi sobie karnet na miejsce na naszym stadionie, to przedłużając ten karnet, będzie ten karnet miał na zawsze. Więc chcielibyśmy za Państwa pośrednictwem poprosić kibiców o to, żeby właśnie teraz, od teraz kupowali karnety na nasz stadion, bo marzymy, żeby na tym pierwszym meczu w Lidze Europejskiej ten stadion wypełnił się w całości. Chcielibyśmy tego bardzo. A teraz już możemy przechodzić do rozmowy z Kaziem. Jak będzie wyglądał dzisiejszy trening i jak wyglądają przygotowania całego zespołu do rozpoczęcia tej rundy i czy wszyscy piłkarze grzecznie stawili się po urlopach w klubie?
Przede wszystkim witam wszystkich po przerwie i chciałbym jedną rzecz jakby na początku powiedzieć, że to, że my dzisiaj zaczynamy treningi, to nie znaczy, że zawodnicy do tej pory nic nie robili i my zaczynamy tak późno te przygotowania. Nie, zawodnicy mieli bardzo szczegółowo rozpisane to, co mają do wykonania w tym czasie, kiedy ich tutaj nie było. I w zasadzie oni przyjeżdżają, oni mają być przygotowani już w jakimś stopniu do tego, co będziemy tutaj od dzisiaj robić. Jeśli chodzi o dzisiejszy trening, to spotkanie mamy zaplanowane na godzinę 13, później więc będzie na pewno prezes na tym spotkaniu. Mamy potem kilka spraw organizacyjnych też tutaj do omówienia i wychodzimy, zaczynamy od siłowni, a więc nie bezpośrednio idziemy na boisko, później dopiero idziemy na boczne boisko i tam mamy jakby drugą część treningu. Zawodnicy, no nie z wszystkimi jeszcze się widziałem, także ciężko mi Jest o tym mówić, z tego względu, że też od samego rana trwają jakby badania kardiologiczne w szpitalu i oni tam sukcesywnie przybywają, prawda? Ta godzina jest wyznaczona spotkania na 13 i wtedy będziemy, mam nadzieję, z większością już, bo jeszcze kilku będzie tam na badaniach, będziemy się mogli spotkać. Co do jakby ich stanu zdrowia, no wydaje mi się, że tak Radek Sobolewski powoli wchodzi do treningu. Myślę, że będzie to jeszcze przez jakiś czas bardziej indywidualny trening. Też z Michałem Czekajem jeszcze nie jest wszystko na 100% i będziemy musieli ostrożnie z nim zaczynać. Jeśli chodzi o pozostałych, to mam taką nadzieję, że wszyscy są w 100% zdrowi.
Dziękujemy bardzo i czekamy na Państwa pytania. Bardzo prosimy. Bartek Karcz.
Mam pytanie odnośnie tych rytuałów po Skoro Radek Sobolewski jeszcze nie na 100% może trenować, Michał Czekaj nie na 100%, to czy oni będą z wami w Hiszpanii na treningu rytualnym, czy tutaj?
Dzisiaj jakby po tym treningu wiele się wyjaśni, ale przymierzam się do tego, że wszyscy ci zawodnicy pojadą z nami, plus zabieram dwóch zawodników z młodej ekstraklasy. Jest to Michał Szewczyk i Alan Uryga, czyli w sumie będzie nas w Hiszpanii 26 osób. 23 zawodników plus 3 bramkarzy.
Piotrek Tymczak, bardzo proszę.
Jest pan zawiedziony, że nie mamy tych zawodników na tym pierwszym treningu? Chyba że jacyś są.
Czy ja jestem zawiedziony? Nie, ja cały czas mówiłem, że uważam, że ten zespół ma potencjał i te wzmocnienia, tak jak mówiłem, też są mile widziane, ale myślę, że jeśli ci wszyscy zawodnicy, których mamy, będą zdrowi, to my jesteśmy w stanie stworzyć dobry zespół i powalczyć w tej rundzie. No, też trzeba wziąć pod uwagę to, że my od jakiegoś czasu ta rotacja w tym zespole jest dosyć duża i zespołu nie można zbudować tam przez kilka miesięcy, jeśli będziemy cały czas tych zawodników wymieniać. Trzeba też to wziąć pod uwagę. Ja będę, tak jak powiedziałem, zadowolony, jeśli wszyscy ci, których mamy, będą w pełni zdrowi.
Bardzo proszę, Marcin Stich.
Trenerze, chciałem zapytać jeszcze a propos wzmocnień, czy mówi Pan, że byłby Pan zadowolony, gdyby wszyscy z obecnej kadry byli zdrowi, ale czy są jakieś, jeżeli Pan nie może podać, to przynajmniej potwierdzić konkretne nazwiska, lista jakaś krótka, Którą ewentualnie Pan przedstawił zarządowi?
Nie, w tej chwili nie mamy takiej listy.
Mam informacje na temat Standardu Liège, już jakiś powstaje i co trener na dzisiaj.
No tak, już tam przed świętami zdążyłem obejrzeć kilka meczy. Mniej więcej wiem, co grają, w jaki sposób. Mamy też zaplanowane jakby dalsze obserwacje tego zespołu i będziemy ich śledzić na bieżąco.
Bartek Jastrzębski, Polsat.
Panie trenerze, za niecały miesiąc pierwsza szansa przed państwem drużynowami na zdobycie ważnego trofeum. Jak pan podchodzi do tego meczu z Legią o Superpuchar? Czy raczej jako przetarcie przed drugą częścią sezonu, czy jednak to jest ważny mecz dla was?
I oczywiście, że będzie to ważny, ważny sprawdzian. Przede wszystkim jest to mecz o Superpuchar Polski, tak? Jest to mecz z Legią Warszawa, więc te dwie rzeczy jakby składają się na to, że jest to dla nas mecz prestiżowy i obojętnie kto by w tym meczu nie grał, to będziemy chcieli ten mecz wygrać. Tak do tego podchodzimy.
A fakt, że gra się na otwarcie Stadionu Narodowego też dla was znaczy, czy raczej
No na pewno jest to jakby dodatkowa atrakcja, czy dodatkowy smaczek tego piękny, mam nadzieję, i w pełni otwarty Stadion Narodowy, to grać tam pierwszy mecz o Superpuchar jest to na pewno wielka frajda.
Piotr Jawor, bardzo proszę.
Panie trenerze, przez ten pierwszy okres, jak wydał pan trochę piłkarzom właśnie wolną rękę, żeby ci trenowali indywidualnie, nie obawia się pan czasami, że któremuś może się nie chcieć stać przed telewizora i jednak nie wykonał tego, co mam robić? Czy na przykład w pana karierze trenerskiej i piłkarskiej zdarzył się taki przypadek, że jednak później na tych paskach wyszło, że jednak ktoś tam się zmylował w tej przerwie?
No jeśli się okaże, że ktoś nie wykonał tego planu, który miał do wykonania, to przede wszystkim musi mieć świadomość tego, że to będzie jego problem w sensie takim, że on może nie załapać się do kadry meczowej, czy to do jedenastki. Mamy też odpowiednie środki do tego, aby pewne konsekwencje ponieśli, bo dając im ten program, oni też mieli świadomość, że jeśli go nie wykonają, to muszą się liczyć z jakimiś tam nałożonymi karami, prawda?
Bardzo proszę.
Do tego meczu z Legią zostało 31 dni, 6 więcej do meczu Ligi Europejskiej. To nie jest za mało czasu na przygotowania. Nigdy tak krótki ten okres przygotowań nie był.
No tak jak powiedziałem, my nie zaczynamy tych przygotowań dzisiaj. Dzisiaj spotykamy się wszyscy razem, ale zawodnicy mieli swój program do wykonania.
Tak, jest to, jeśli patrzymy na ten okres miesiąc czasu do tego meczu z Legią, może się wydawać, że to jest, że inaczej, nikt tak nie zaczynał, ale w tamtym roku chcę przypomnieć też, że zaczynaliśmy najpóźniej w lidze 17 stycznia i też były głosy, że zaczynamy za późno i tak dalej, więc ja rozumiem jakby to, nie wiem, zaniepokojenie czy zaciekawienie, ale poczekajmy i będziemy mogli ocenić jakby po jakimś czasie, a nie już teraz stwierdzamy fakty, że zaczynamy za późno.
Piotrek Tymczak, bardzo proszę.
Chciałem zapytać, panie trenerze, o ten najbliższy obóz, jaka będzie intensywność zajęć na nim, jak często pan planuje, żeby zawodnicy trenowali, nad czym będziecie szczególnie pracować?
No oczywiście nie będzie to wysoka intensywność. Przewidujemy tą główną pracę wykonać w Portugalii. Natomiast bierzemy tylu zawodników na ten obóz, aby te dwa sparingi, które tam będziemy grać, dać możliwość pograć wszystkim zawodnikom w tym celu, aby nie tracić jakby jednostek treningowych w dniu meczu, kiedy rozgrywamy mecz, żebyśmy nie skoncentrowali się tylko na meczu, ale mogli odbyć jednostkę treningową i tak samo dzień po rozegranym sparingu, abyśmy mogli normalnie trenować. Chcemy ten czas wykorzystać jak najlepiej.
Bartek Karcz.
To pytanie jeszcze nawiązując do tych zadań, które zawodnicy mieli do wykonania, czy oni mieli jakieś limity wagowe określone?
Tak, oczywiście było tam też, ważyliśmy ich przed samym wyjazdem i to też jest uwzględnione.
A czy teraz już byli ważeni?
Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie.
I drugie pytanie, bo wiemy, że grać z Kraków już pierwszy sparing. Czy już wiadomo coś więcej na temat drugiego sparingu?
Mam takowe informacje, ale do wczoraj nie miałem jeszcze potwierdzenia na 100%, czy akurat dojdzie do tego sparingu z tym przeciwnikiem.
Proszę, Przemek.
Tego obozu czy spodziewa się pan żadnych nowych piłkarzy przyjazdu, czy zamieny nowych piłkarzy?
Powiem szczerze, tak, ja bym, jeśli ktoś miałby być, to ja bym chciał go mieć dzisiaj już, prawda? Pamiętam takie sytuacje, gdzie w momencie, kiedy już byliśmy na zgrupowaniu, przewijało się dosyć dużo zawodników nowych, którzy przyjeżdżali i wyjeżdżali i nie jest to na pewno komfortowa sytuacja dla trenera.
Marcin Stik.
Chciałem zapytać, panie trenerze, czy ewentualni sparring partnerzy byli lub będą Pod kątem standardów tej dalszej części w fazie przygotowań?
No jak wiecie, tam już mamy ustalone sparring partnerów na ten pobyt w Portugalii. Są to drużyny duńskie. Powiem tak, no niekoniecznie było to jakby do końca zaplanowane, bo też nie do końca wiedzieliśmy, czy awansujemy do 1/16 Ligi Europejskiej, a te jakby przygotowania obozów zaczęły się już, kiedy jeszcze trenerem był Robert Maaskant, także. Ale myślę, że Duńczycy, czy w ogóle Skandynawowie są niezłym przetarciem.
I Bartek Kacz.
Dzisiaj jesienią, kiedy graliście, testowaliście dwóch bodaj bramkarzy. Czy w tym tygodniu jakieś grupy będziecie chcieli wykonać jeszcze teraz, czy zostajecie na chwilę Portugalii?
Na razie jest jakby cisza.
Bardzo proszę, Damian Łuszczyk.
Damian Juszczyk, Sport Express. Chciałem zapytać, które zadanie będzie trudniejsze? Ewentualne przejście dwóch rywali w Lidze Europejskiej, awans do ćwierćfinału, czy odrobienie strat do lidera trofeum?
Ciężko mi powiedzieć, które będzie trudniejsze. Oczywiście opinia po losowaniu w Lidze Europejskiej była taka, że mieliśmy dużo szczęścia i będzie to łatwy przeciwnik. Ja tak nie uważam, że mieliśmy szczęście. Okej, zgadzam się, bo mogliśmy trafić dużo, dużo gorzej. Natomiast na tym poziomie uważam, że nie ma słabych zespołów. Jeśli chodzi o rozgrywki w polskiej ekstraklasie, to na pewno zadanie jest trudne, ale niemożliwe do wykonania. Bo tak jak już też mówiłem, czy bardziej nieprawdopodobne wydawało się to, że awansujemy do 1/16 Ligi Europejskiej, czy bardziej nieprawdopodobne wydaje się to, że odrobimy tą stratę?
Mateusz Mila, bardzo proszę.
Zapytać, czy jeszcze ewentualnie martwi Pana fakt, że na Stadionie Narodowym murawa ma zostać położona dopiero dzień przed meczem, czy się trochę gorzej z tym
No, martwi mnie to, powiem szczerze, bo mieliśmy okazję oglądać chociażby w naszej lidze rozgrywki, gdzie na boisku Lecha Poznań została kilkakrotnie wymieniana ta murawa i za każdym razem było widać, że jeśli ona jest niedawno położona, to ona nie spełnia tych wymogów czy tych standardów, które chcielibyśmy mieć.
I dwa ostatnie pytania, bardzo prosimy. Bardzo proszę, Przemek.
Czy tylko jak rozpoczynają przygotowania i walkę z
Od początku, czy są na tym samym poziomie? Czy ktoś ma przewagę w tej jesieni?
Nie, absolutnie. Nie tylko Biton i Genkow, ale cała kadra zaczyna jakby na tym samym poziomie i wszyscy mają równe szanse. Każdy walczy o miejsce. Nie ma tutaj absolutnie wpływu na mój jakby obraz jedenastki, chociażby ostatni mecz z Twente, który dał nam awans. Nie, nie. Wszyscy mają równe szanse.